Idealnie. Hmm, ale jaki jest następny kolor w tęczy? A jak tam twój obraz, Max? Max? Ach. Max, a ty dokąd się wybierasz?
Podwórko.
Buty z nóg. Ale tym razem bez wiercenia się. Ach, teraz zdejmiemy czapkę. Dzięki, Max. <laughs> No już, Max, puść czapkę. O, o, teraz pamiętam. Pomarańczowy to drugi kolor w tęczy.
Ech.
Chodź, Max. Malujmy dalej. Dobrze, że chwilę odczekałam, zanim dodałam pomarańczowy pas. Inaczej kolory by się zmieszały. A przecież chcemy mieć idealne tęcze, prawda? Dobrze, że sobie przypomniałam, jaki jest następny kolor. Proszę. <laughs> A jak sobie radzisz ze swoją tęczą? Max? A, znów to samo. Max?
Podwórko.
Nie możemy się bawić na dworze, bo pada deszcz. Poza tym musimy jeszcze dokończyć nasze obrazy dla babci. Buty w górę. Teraz czapka. I tym razem bez sztuczek. Teraz rzuć mi płaszczyk. <laughs> Max! <laughs> Twój płaszczyk jest żółty. Teraz pamiętam, to kolejny kolor w tęczy. Jestem mistrzynią kolorów. Świetnie ci idzie, Max. Namalowałeś prawie połowę tęczy. Teraz ja muszę namalować żółty łuk. Idealnie. Babcia.